Kuby Wojewódzkiego z panią, z panią Kazimierą Szczuką. Czy dzisiejszy Misiek Koterski również by tak pięknie zaprezentował swoje stanowisko, jak wtedy odnośnie światopoglądu pani Kazimiery?
Słuchajcie, no mogę w końcu opowiedzieć, jak to było do końca. Ja myślę, że dzisiaj już jestem innym człowiekiem. Wtedy w ogóle byłem taki bardzo szyb, szybciej robiłem niż pomyślałem. A dzisiaj chyba bym odpuścił to jakoś, nawet może i się podróżył, aczkolwiek nie wiem, jakby to było. W każdym razie wtedy ta sytuacja wyglądała tak, że ja mówię, no nieraz byłem na bombie tam, znaczy zawsze byłem na bombie w tamtych czasach i po prostu też na tej bombie często byłem wylękniony, bo miałem różne paranoje. Jak wchodziłem i były jakieś gwiazdy, to wszedłem wtedy, słuchajcie, do garderoby i powiedziałem do pani Sztuki dzień dobry. Tylko ona była, pewnie nie usłyszała, bo była w ferworze, tam włosy poprawiali, make-up, jak to zawsze ty, przed tym pewnie też się stresowała przed programem i nie słyszała tego. Więc jak ja siedziałem na kanapie i ona mi z tym wyskoczyła, no że e, słuchaj misiek, ale jak szedłeś do garderoby, to nie powiedziałeś mi dzień dobry, no to ciśnienie mi skoczyło, od razu mówię nie, no i z tego to wyniknęło. Sama się trochę nacięła. Powiem, że szczerze, że mm, czasami rzeczywiście ta riposta jakoś gdzieś tam <laughs> błyskotliwa mi towarzyszy e, i, i często ja nie mam złych zamiarów i żadnych takich, żeby kogoś ośmieszyć czy, czy upokorzyć, ale ktoś się natnie i, <laughs> i dostaje od razu, że tak powiem, wiecie jak to jest, nie? Rykoszetem, no. I tak było tutaj z panią Sztuką. Czy tak dzisiaj by się stało? Tego nie wiem. To trudno mi na to pytanie odpowiedzieć.